Witajcie, drodzy widzowie. Co ja tu robię? Robię po prostu straszną rzecz. Niszczę grykę. Gryka tu była w poplonie po groszku na zielone nasiona. To akurat nie jest najładniejsza w tym miejscu. Dlaczego to robię? Bo zbliża się termin siewu orkiszu, <laughs> a nie zapowiadają przymrozków. Gryka nie jest cudowna. Cena gryki jest marna. Coś tu może jest nawiązane, ale to jest w najlepszym miejscu, w gorszym jest jeszcze gorzej. Nie jest bardzo gęsta. Nie wiem, co sam o tym myśleć, czy ja dobrze robię, czy źle. O, niektóre tu są puste praktycznie. Teraz wziąłem do ręki, to prawie nie ma nasion. A chcę posiać jeszcze w październiku orkisz z różnych względów, nie o wszystkich musicie wiedzieć. Przede wszystkim jest taki termin agrotechniczny. Tu będzie ekologia. Z bólem serca trochę to niszczę, ale może to nie ma tego złego, sobie na dobre nie wyszło. Za talerzówką wygląda dosyć spoko. Takie coś później doczepię do tej talerzówki siewnik i w takie coś będę siał orkisz. Myślę, że będzie dobrze. Te wszystkie badyle przez zimę się rozłożą i myślę, że nie będzie problemu z chwastownikowaniem na wiosnę. Takie jest założenie. Nic, miał być drugi plon w jednym roku. W innych latach się udawało, w tym roku chyba, znaczy na tej działce na pewno się nie uda. Może zostawię trochę jeszcze na pszenicę, będę siał później najwyżej. Nie wiem jeszcze, co tu robić. Gdyby cena była pod 2000, to może bym nie robił tego, a cena jest 1400 już brutto. Do tego mi odbiją za wilgotność, bo nawet gdy to przymrozek zetnie, to i tak nie będzie idealnie sucha, bo już mamy październik, to są duże rosy, dni są krótkie, takie słoneczne jak dzisiaj się rzadko zdarza, więc pomimo tego, gdy nawet mi zdesykuje to mróz, to i tak zawsze jest wilgotność około 20%, więc też będą odbitki za to, wyjdzie mi około 1000 zł. Może za tą grykę. Ukoszę z tego, z hektara 600 kg, 700 kg za 600 zł. Zawsze to jest jakiś pieniądz, ale to trzeba będzie zawsze przyczyścić. Ja takiego syfu nigdy nie sprzedaję. Trzeba stanąć dzień lub dwa, przepuścić.
A czas goni. Także dwie działki pod orkisz talerzuję, resztę na razie się wstrzymam, zobaczymy. Gdy dalej nie będzie przymrozków w planach, to po prostu wszystko zniszczę i posieję pszenicę i tyle. Sami widzicie, bardzo zielona siana w lipcu, około połowy lipca, ale jest, sami widzicie. No to bez przymrozku nie ma szans na koszenie tego. Więc jest jak jest, zrobię to, co robię. Trudno. Może to jest błąd, może nie, ocencie sami. Ale mam nadzieję, że trochę z chwastu wyczyści, a gryka w orkiszu myślę, że nie będzie problemem. Jesienne wschody to nie jest żaden problem, <laughs> bo mi byle przymrozek, a zimą mam nadzieję, że w zimie będą jakieś przymrozki, skasuję to. A wiosenne wschody to już orkisz przygłuszy, więc to nie powinien być problem. No nic, szkoda, bo szkoda, ale jedziemy. Trzymajcie się. Cześć.